Już mam dosyć tego odcinka fabryka, przez chłopaków prawie straciłam pracę. Nie odzywać się chłopaki potwory. 5. Pora eksplorować losowy wymiar. 5. Wow, co to jest za dom? 5. Teleport dalej. 5. Idę eksplorować.
Ile razy mam mówić, spadaj z mojego mieszkania.
5. Czemu świat jest do góry nogami? No nie nie nie, czemu nie chcę spadać do kosmosu? Dawaj do portalu. Czemu ten wymiar jest pusty? Spadam stąd. O ja nie mogę, chmury na ziemi, co dalej, może żeby się poruszały jak stwory. Co?
Sąsiad. Sąsiad. Sąsiad.
Ej, jak mam się wydostać z tego? A zaraz się utopię, zaraz jestem postacią fikcyjną. 5. Pod wodą jestem. Wow, wymiar kresu, idę eksplorować, ale muszę uważać na kresostwory. No czemu kresostwory mnie gonią? Serio, jak mam wrócić do mojego wymiaru, nie ogarniam, ale czemu? Aha, w Gumball Ivona 31 byłam odmłodzona i nie szukałam wyjścia, ale jak było być młodą? Czekaj, chyba już wracam. Czekaj, jak zamknąć portal? No kurde.